Dobra, czekajcie, się odbuduję. No halo, ej, to robimy tego trade'a. To patrz, ja mam tutaj takie, tutaj to są 130.
Ja mam to 30. Ja mogę jeden dać.
No to... A masz coś lepszego, bo tutaj są dwie, no daj coś lepszego, mordo.
Ja nie
230, 230 są. To są, ale taka 130 jest warta jedna nokturna. Tak samo ta.
Za 200 miodu?
Nie chcę miodu, nie chcę, nie chcę.
No ja ci nie mam co zaoferować, gościu. To?
No a wywal to, co masz teraz w ręku.
Nie.
No, no, no.
To jest na siły i natury. Dobra, to co tam daje i
Nie, ale dorzuć coś, jakąś broń. Dorzuć coś. Dzięki, mordo.
No nie. No.
Dobra, nara. Oddam ci to, jak mogę się z tobą za to wytradować teraz. Daj coś słabego. Daj coś, a jak nie,
Tak to coś.
to oddam do recyklingu.
To jest 8-2.
3.
Ja bardzo dużo tego straciłem.
Nie, nie, nie. Daj coś lepszego. Jakąś broń i nie fioletową. A jak nie, bo to pójdzie do recyklingu.
No nie dam, ale
Musisz. A jak nie, to całe, to oddam do recyklingu i nie będziesz już tego miał.
200 malachitu i to tyle.
Nie, jakąś broń złotą, proszę cię.
Jak nie, to nie.
Bo ja mam tylko 3 bronie. Naprawdę ci mówię.
Nie mam.
No, masz nokturna, wiem, że masz, bo polecają ciebie każdy.
Jestem biedny. Jak dasz 10 prochu górniczego, to dam ci tak free nocturno.
No to mogę ci dać, wiesz co ci mogę dać? Te 3 bronie mogę ci dać za jedną nokturna. To są tak. Gwoździownica 130, blaster bratów 130 i garłacz 130, co? Za jedną nokturno. Co? Opłaca ci się? No dawaj.
Czekaj, a co tam jest? Gwiazdownica, to co jest?
Gwoździownica, tutaj jest blaster beatów. Dobra, gościu, masz bana, patera, banuję cię. Tak, z...
Został Essa.
Dawaj to, oddawaj to z kamerze, Rudy. Oddawaj to, a jak nie... Dobra, nara, typie. Dostajesz bana, patera, zgłoszę, mam to nagrane, gościu. Pozdrów YouTubka.
Tak.
Wysyłam to do Epic Games.
No i
No i wysyłam to do Epic Games, Patera.
pozdrawiamy.
Tak. Badawczy rybak, czekaj, muszę cię zgłosić. No, badawczy rybak. Muszę cię zgłosić.
A no nic jest. Jakieś gówno mi dałeś, kurwa.
Muszę go zgłosić, czekajcie.
Dobra, to widzowie, to wystrzelamy to nieco.
Dobra, czekajcie, ja go muszę zgłosić. A, coś mi się... Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, zgłoś gracza. No. Zgłoś gracza. Mhm. Tak, okej. Okej. Dobra, gościu, masz 5 sekund, żeby to wyrzucić. A jak nie, to to leci na...
A to moje wyrzuć. Ja taki mądry.
O, ale to za to są 4 słoneczne, 11 wydajnych i kryształ kwarcu. No to pierw ty wyrzucasz, bo ja nie chcę cię oskamować. Ja jestem prawdziwym człowiekiem, to się nagrywa i po pierwsze to leci do Epic Games jakby, co nie? To co, wyrzucasz to pierwszy?
Czekaj.
Jak ty nie wyrzucisz pierwszy, to to leci do Epic Games. Gości, ja to nagrywam. I jeszcze tamto, jeszcze tamto wyrzucaj. Wyrzucaj tamto.
A ty też wyrzuć, ale...
No, ale pierw ty, pierw ty, nie, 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 bo tamto to jest 130.
A ty tam, ale ty tam, ale... No, a ty tam. Ty tam, ja tu, no i tyle, nie?
No i 3.
No i...
4.
Te...
Ach, nie wiem.
<laughs> Coś ci nie pykło chyba, nie?
Dobra, nie, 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 czekaj, dawaj tutaj. No, nie, nie, idź tam, wypieprzaj tam. No dobra, bo ja wywalam.
Aha.
No ale to, i widzisz, ale to widać, ty to chcesz zabierać. Dobra, gościu, masz bana. Pozdrów YouTube'a. Teraz tak, oszukiwanie podczas wymiany.
Pozdrawiam.
Badawczy rybak.
Ja opuszczam. Siema.
Czy znasz tego gracza? Tak, znam go. Czy chcesz zablokować tego gracza? Potwierdź. Skamer.
Dobra, kończyć ten odcinek, bo ja muszę kończyć.
No co tam, gościu? Wypal gumę.